Wspaniały wybór, zatwierdzam. To łatwe. Super, zacznę od jajek. Zobaczcie, co ja potrafię.
Oh my God.
Uważaj, bo je rozbijesz. Właśnie tego chcę, babciu. Teraz cukier. Ale tylko troszeczkę. Rozumiem. Dosłownie szczypta. Brawo. Żartowałem. Im więcej cukru, tym gofry będą smaczniejsze. A to i mąka. Chyba będę kichać. Uff, przeszło mi. Dzięki Bogu. A psik! Ups. Ojej, wnuczku, pobrudziłeś cały stół.
Sorry.
To wyszło przez przypadek. Dajcie spokój. W porządku, mamy mąkę, teraz mleko. To nie będzie problem. Aktywuję super prędkość. Jestem szybszy niż jakikolwiek mikser. Niespodzianka! Skittlesy na pewno spodobają się mojej siostrze. Wspaniale! Miski są gotowe, ciasto też. Wszystko, co musimy zrobić, to połączyć je razem. Wytrzymaj jeszcze trochę te gofry, to będzie coś. Super! Tak się cieszę, że mam gofrownicę w kształcie serca. Można do niej wlewać różnokolorowe ciasto i wyjdą tęczowe gofry. Chwilka i mamy to! To jest po prostu bomba! Aby zaskoczyć siostrę, udekoruję je czekoladą i posypką. Och, sam bym je zjadł, gdyby nie challenge. No niby ładne, ale wszystkie zęby zrobią się zielone. Barwniki psują żołądek i smak gofrów, więc ich nie dodam. Wnuczka spróbuje mojego dania i nie będzie mogła się zatrzymać. Sekret babci to syrop klonowy i oczywiście masełko. Te gofry nie mają sobie równych. A co z naturalnymi barwnikami? Cukinia sprawi, że moje gofry będą zarówno pyszne, jak i piękne. Dwa w jednym. I mam wygraną w kieszeni. Jedyne, co muszę zrobić, to dodać kilka niezbędnych składników i mogę wlać ciasto do gofrownicy. Do dzieła. Voila! Szefowa kuchni prezentuje wspaniałe gofry. Teraz czas na dekorację. Dodam kilka zielonych listków dla efektu. Liście to obrzydliwe. No próbuj, kochanie. Interesujące, ale się postaraliście, normalnie szok. Zacznę od gofrów zrobionych przez babcię. Są pyszne, ale zbyt proste. Wow, co za niezwykła dekoracja. Co to robią liście? Spadać stąd! Same gofry wyglądają całkiem nieźle. Spróbuję. Fu, to jest obrzydliwe. Smakuje jak gąbka.
No.
Nie będę tego jadła. O rany! Te gofry są takie fajne. Są w kształcie serc. Jakie to słodkie! Dzięki, braciszku, są bardzo smaczne. Jestem najedzona. Wygrałeś. Dzięki, hurra!
Co tam narysowałaś? Zaraz zobaczysz. Zróbcie mi frytki. Nie ma problemu. Zrobi się. Babciu, zaczęliśmy. Ja nie spałam. Rozumiem. Czy to olej? Super. Gdzie oni go zawsze wlewają? Czemu tak słabo leci? Wygląda na to, że nakrętka jest zepsuta, bez niej jest szybciej. Wszystko w porządku, brawo ja! Chciałem zachować tę torbę mrożonych frytek dla siebie, ale nie będę żałował własnej siostrze. O nie, czekaj! Tam jest za dużo oleju! Skąd te rozpryski? To boli! Przestań chlapać! To nie do zniesienia! Oh my god. Kto tak gotuje? Przepraszam, babciu. Trzeba dolewać dużo mniej oleju. Patrz i ucz się. Wystarczy. Teraz można włączać kuchenkę i wrzucać ziemniaki małymi porcjami. Chociaż masz rację, tak jest szybciej. Najważniejsze, żeby olej nie pryskał. Apetyczne i chrupiące ziemniaczki gotowe. Można przełożyć je do miseczki i dodać soczysty ketchup. Co o tym sądzisz, szefowo? Brawo, babciu. Chociaż dekoracje są słabe, w challenge'u trzeba wykazać się wyobraźnią. Podzielę frytki na porcje i wezmę najcieńszy plaster boczku. Troszkę go podsmażę i zawinę w niego ziemniaczki. Voila, tak jest o wiele lepiej. I masz rację co do sosu. Sprawi, że danie będzie o wiele smaczniejsze. A pietruszka doda mu uroku. Genialne. Nie umiem gotować frytek. Co robić? O, już wiem. Moja siostra będzie w szoku. Poczęstuję ją moimi ulubionymi żelkami.
Mmm, yummy.
Wyglądają zupełnie jak frytki. Smacznego, siostrzyczko! Skoro wszyscy używają sosu, to zrobię to samo. Ale zamiast sosu dodam syropu truskawkowego.
Nice.
Częstuj się! Hurra! Frytki wyglądają cudownie i jak pysznie pachną. Zobaczmy, co zrobiła babcia. Jak fajnie! Mmm, palce lizać. A co to za arcydzieło od szefowej? Nie jem pietruszki, ale sos jest całkiem smaczny.
Mmm, yummy.
Warto to spróbować. Oj, fu, nie lubię bekonu.
Oh.
Ciekawe, co zrobił mój brat. Ojej, to żelki! Ale fajnie, chcę więcej. To niesamowite. Ponownie przyznaję zwycięstwo bratu.
Awesome!
Dzięki, młoda! No tak jest o wiele lepiej. Dziękuję, babciu. Teraz chcę rolki sushi. Przyjąłem. Trafiłaś we właściwe miejsce. O matko, a co to takiego? Nori i ryba są paskudne. Skoro siostra wariuje na widok żelków, znowu ich użyję. Są takie pyszne. Trzeba najpierw wlać bitą śmietanę, a potem położyć żelki i oczywiście dodać misie.
Oh, yes?
Wyszły mi niesamowite słodkie rolki. Odlot! Pozostało tylko polać je super syropem.
Wow.
Zobaczcie, jak gotuje mistrz.
Mmm, yummy.
O, wow! Same żelki nie zaspokoją głodu, zwłaszcza że dziewczynka już je zjadła.
Oh.
Jeśli chce rolki, to będzie miała rolki. Zacznę od ugotowania ryżu. Ryż? Czyli właśnie tego potrzeba do tych rolek. Babcia wie, jak to zrobić. Patrzcie tutaj. Drugim składnikiem jest awokado. Maksimum zdrowych tłuszczów, minimum niezdrowych węglowodanów. Babcia też to potrafi. Ech, ta babcia na pewno nie potrafi pokroić łososia tak cienko jak profesjonaliści. Ryż jest ugotowany. Och, zupełnie zapomniałam o nori. Serie awokado będą nadzieniem, a mata pomoże uformować mi rolki. Cudownie. Wszystko, co muszę zrobić, to położyć rybę na wierzchu. Danie szefowej kuchni gotowe. Ojej. Daleko mi do dania szefowej. Co robić? Mam pomysł. Jeśli chcesz mieć okrągły kształt, to możesz wziąć ogórka. Trzeba wyciąć środek i włożyć tam ser. To będą rolki w stylu babci. Jesteśmy gotowi, kochanie. No dobra, zobaczmy. To nie wygląda jak rolki, ale mimo wszystko spróbuję. Nie smakuje mi. Przykro mi, babciu, nie jadam takich rzeczy. Dziwnie wygląda i mi nie smakuje.
Oh.
A rolki szefowej kuchni wyglądają dokładnie tak, jak je narysowałam. Wow, to jest pyszne!
Mmm, yummy.
A co to? Ojej! Ostre wasabi! Pomocy!
Oh.
O rany, jakie to piękne! Co za wyżerka! To niesamowite, braciszku! Jesteś najlepszy! Na zdrowie! Na koniec mam ochotę na kawkę. Zrobię ją w mgnieniu oka. W porządku, kochanie. Umowa stoi. Mam tę saszetkę już od dłuższego czasu. W końcu pora, żeby jej użyć i zaparzyć kubek aromatycznej kawy rozpuszczalnej. Wystarczy zalać ją wrzątkiem i dodać mleczko. Zobaczmy. Idealnie. Fuj, jest taka gorzka i gorąca. Założę się, że moja siostra lubi zimną i słodką. Wezmę lód, dodam syrop czekoladowy i ozdobię nim kubek.
Super! A teraz użyję gotowej, sprawdzonej kawy od profesjonalistów. Wiem, że na pewno będzie pyszna. Uwielbiam też bitą śmietanę. Jeśli ja ją lubię, to i moja siostra. Tadam! Fajna wieża. Posypię ją ciasteczkami Oreo. Super! No co tam, babciu? Czego ty tam słuchasz, wnuczku? Sama zobacz. Juhu! Przypominam, że jesteśmy w trakcie wyzwania. Co za aromat. Szefowa kuchni używa tylko najlepszych ziaren kawy. Najpierw trzeba je zmielić, a potem zaparzyć.
Hmm.
Wszystko musi być precyzyjne, tylko wtedy wyjdzie idealny smak. Dzięki kolbie można kontrolować ilość mleka, a jednocześnie ubijać je od razu. To jest technologia! To proste, babciu, też możesz używać gadżetów, aby osiągnąć taki efekt. Kolejny sekret. Słodka wata cukrowa sprawi, że każda kawa będzie niesamowita. No i jak? Fajnie, próbuj, siostrzyczko. Super, zacznę od kawy babci. Oj, jest okropna, nie dam rady tego pić. Ale jak to?
Hmm.
O rany, wata cukrowa. Odlot. To jest mega fajne. Oj, jak wam się podobają moje wąsy? Zapomniałam o kawie. Jej też muszę spróbować. Ale oczywiście nie bez waty cukrowej. Bardzo mi smakuje.
Awesome!
A co przygotował mój braciszek? Ojej, to Oreo! Z bitą śmietaną. To jest pyszne.
Mmm, yummy.
Mrożona kawa jest super. Wiedziałem! Hurra! Komu przyznać zwycięstwo? Trudny wybór. Wygrywa szefowa. To najlepsza kawa, jaką kiedykolwiek piłam. Zdecydowałam. Chcę tort urodzinowy. Widzę, że wszyscy są gotowi, żeby zrobić najlepszy tort na świecie.
Oh.
Zak, chcesz to wszystko zjeść? Lepiej zajmij się robieniem tortu zamiast jedzeniem słodyczy. A ja postanowiłam zrobić dla mojej wnuczki Emmy najlepszy tort czekoladowy. Myślę, że KitKatów nigdy za wiele. Udekoruję czekoladowymi batonikami, owinę dookoła wstążką i gotowe. Szefowo, co tym sądzisz? Jakieś byle co. To ja zrobię najlepszy tort na świecie. Krem tak świetnie się rozprowadza. Ułożę wszystkie biszkopty jeden na drugim. Wspaniale.
Teraz przekroję torcik na pół i go złożę. Pozostało tylko ułożyć tęczę z mastyksu, chmurki i oczywiście zrobić uroczą buźkę. Gotowe! Niech nikt się nie rusza, mam tu wieżę z pianek marshmallow. Ups, upadła, ale zacznę od nowa. Ale pyszne wstążki rewelka, rozłożę je na moim torcie z marshmallow. Dodam jeszcze troszkę ulubionych żelków mojej siostry. I ostatni akcent. Różowe serduszka. Bo bardzo kocham moją siostrę. Próbuj! Ale fajne torty! Ten wygląda naprawdę pysznie.
Hmm.
Jaki dobry! Smakuje mi. Są tu nawet chmurki. Pierwszy raz próbuję chmurek, są super.
Cool!
Daję milion lajków. A to co? Tort czekoladowy? Muszę go jak najszybciej spróbować. Uwielbiam czekoladę. A tu są jeszcze kitkety. Ekstra. A co my tu mamy? Moje ulubione żelki. O rany i pianki marshmallow. I żelkowe wstążeczki. Mmm, palce lizać. W tej rundzie zwycięża ciasto szefowej. Gratulacje i przechodzimy dalej. Teraz chcę chipsy. Zrobicie mi? Wszyscy słyszeli? To zaczynamy gotować. Babciu, a jak obierać ziemniaki?
Okay.
Żaden problem, kochaniutki. Bierzesz obieraczkę do warzyw i obierasz, to proste. Potem trzeba pokroić ziemniaki w cienkie plasterki i wrzucić je do gorącego oleju. Teraz smażymy je, aż będą chrupiące. A, bułka z masłem, zaraz obiorę ziemniaki. A teraz kroimy? Noża już nie potrzebuję, ale olej się przyda. Wlewamy na patelnię. Świetnie. Wrzucam ziemniaki. O nie! Olej atakuje! Nie dam ci się tak łatwo, ty podstępny oleju. Babciu, co się stało? Wszystko w porządku? Trzymaj się! Zaraz pokażę wam, jak profesjonaliści robią chipsy. Nie potrzebuję tych ziemniaków. Ale przyda mi się tortilla. Potnę tortillę na trójkąty. To nie będą zwykłe chipsy, a nachosy. Są o wiele smaczniejsze, prawda? Teraz wlewamy olej na patelnię i smażymy. Trzeba przygotować guacamole. Potrzebujemy dojrzałego, miękkiego awokado. Rozgniatamy je widelcem. Rozsmarowujemy guacamole na chrupiących nachos i dodajemy pomidorki. Gotowe! Ostatnim krokiem jest tymianek. Oj, babciu, wszystko w porządku? Na zdrowie. Na czym to ja skończyłam? A racja, gałązki tymianku i cytryna. Mamy to! Co to za zapach? Moje chipsy się palą, to straszne! Nie widzę ich z powodu czarnego dymu. Chipsy są zniszczone. Wyglądają jak węgle. W porządku, podamy to, co mamy. Może przejdzie. Zaraz się tego dowiemy.
Hmm.
Wszystko tak pysznie pachnie.
What?
Oprócz tego, fu, co to za czarne chipsy? Co za ohyda, nie będę tego jeść. A co my tu mamy? O rany, cała miska chipsów. Taka porcja wystarczy mi na całą serię bajek. Bardzo smaczne. Nie mogę się oderwać.
Oh.
Ojej, a co to takiego? Szefowa kuchni przygotowała nowe kulinarne arcydzieło. Muszę to sprawdzić. Wygląda zbyt zdrowo, fuj, ochyda. Babcia wygrywa. Chcę kakao. Zrobicie? To przecież mega super proste. Pewnie, że zrobię. To bułka z masłem. Wystarczy wlać trochę mleka do garnka, wsypać kakao, zagotować i wlać wszystko do ładnego kubka, oczywiście z moim portretem.
Oh.
Dobrze, nalewamy. I jeszcze troszkę. Idealny smak. Szefowo, chcesz spróbować? Nie, to nie. Ja zrobię coś o wiele lepszego. Przygotuję całą bombę z kakao. W tym celu należy roztopić czekoladę, wlać do okrągłej foremki, nasypać pianek marshmallow i kakao. A teraz mieszamy. Wspaniale. Zalewamy mlekiem. Ja też zrobię najpyszniejsze kakao na świecie. Muszę tylko otworzyć mleko. O nie, jestem cały w mleku. Wytrę się i dokończę. Dobra, no to lecimy dalej. Nalewam mleko, rozgrzewam i dodaję błękitnego barwnika. Świetnie, mleko zmieniło kolor. A teraz najlepsza część. Zanurzam szklankę w syropie, a następnie w kolorowej posypce. Tak będzie o wiele smaczniej. Wlewam do kubka niebieskie kakao i dodaję żółty krem. Pozostało tylko to ozdobić. Mamy to! Skoro wszyscy są gotowi, to próbujemy.
Oh.
Chcę spróbować tego! Jakie to ładne i pyszne! Mmm, super! Dziękuję, braciszku.
Oh.
A co tu mamy? Kakao od kochanej babci.
Hmm.
Nie, no nie smakuje mi. A co my tu mamy?
Oh.
Trzeba włożyć czekoladową kulkę do gorącego mleka. I co nam wyjdzie? Wow, całkowicie się rozpuściła. Spróbuję. Mmm, jakie pyszne.
Oh.
No i co mam wybrać? Raz, dwa, trzy. Wygrywa kakao braciszka. Co? Wygrałem? A teraz zróbcie mi makaron.
Are you ready?
Szefowa jest gotowa, babcia tak samo. I brat również. Nie mam pojęcia, co robić. Pierwszy raz w życiu będę gotował makaron. Dlaczego jest taki długi? A, babciu, już rozumiem. Tak to się robi. I nie zapomnij pomieszać łyżką. Moje spaghetti jest ugotowane. Jeśli naprawdę chcesz nauczyć się gotować, to patrz na mnie. Nie używamy sklepowego spaghetti. Robimy własne. Bierzemy mąkę, jajko i mieszamy. Dalej barwimy ciasto na czarno, żeby wyróżniać się na tle innych. Ech, wyrabianie ciasta jest takie trudne.
A teraz kroimy wszystko na cienkie paski. Świetnie! Możemy gotować we wrzącej wodzie. Następnie przygotowujemy ośmiornicę, bo co to za makaron bez owoców morza? Można położyć ośmiornicę bezpośrednio na makaronie, świetnie. Babciu, a ty co robisz? A coś jest nie tak? Robię makaron z keczupem, jest pyszny. Babciu, spokojnie, mój makaron przykleił się do garnka. Dobra, zapomnijmy o tym spaghetti. Zrobię lepszy makaron niż wy. Biorę błyskawiczny makaron i zalewam go wrzątkiem. Smacznego! Wow, jak fajnie! Co to jest, ośmiornica? To okropne! Niedobra, ohyda. Ale tu jest coś bardzo apetycznego. Próbuję. Wow, no to jest smaczne. A tu mamy coś ciekawego. Mmm, pyszne! Ale bardzo ostre! Aż mnie usta parzą. Wybieram makaron mojego braciszka, jest najsmaczniejszy. Czekamy na twoje instrukcje. Chcę, żebyście w pierwszej rundzie zrobili dla mnie makaron. Makaron? Dobrze. Zrobi się.
Okay.
Babciu, obudź się! Wnuczka chce makaron. Makaron? Łatwizna. Wiele razy robiłam dla niej spaghetti, więc nie ma w tym nic trudnego. Wszystko według tradycyjnego przepisu. A psik! Przepraszam, to przez mąkę. Nie szkodzi. Jeszcze raz przepraszam. Chcę zrobić własne spaghetti. Po mące do gry wejdą jajka. Mogę nimi nawet żonglować. Oj, oj, stop! Jeszcze raz przepraszam. Zawsze myślałam, że jestem całkiem dobrym żonglerem. Skoro ciasto jest gotowe, to można je podzielić na małe kulki i pokolorować każdą z nich na inny kolor. Następnie za pomocą specjalnej maszyny tnę ciasto na cienkie paseczki. Aby to zrobić, wystarczy przepuścić ciasto przez to urządzenie. Myślę, że wychodzi naprawdę fajnie. A co najważniejsze, oryginalnie. Wszyscy będą mieli zwykły makaron, a ja będę miała spaghetti w kształcie kwiatków. Babciu, jak twoje postępy? Świetnie, wnuczka zawsze uwielbiała zwykłe spaghetti z keczupem, więc właśnie takie jej zaserwuję. Wednesday, a co u ciebie? Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Nie chcę, żeby mój makaron wyglądał zbyt banalnie. Dla mnie jest zbyt jasny. Jeśli dodam troszkę czarnego barwnika, to będzie idealnie. Dodam też keczup, będzie przypominał krew. Dorzucę też kilka żelkowych oczu, żeby dopełnić kompozycję.
Czy jesteś gotowa, żeby spróbować dania i wytypować zwycięzcę? Nawet nie wiem, od czego zacząć. Myślę, że najpierw spróbuję klasyczny makaron mojej babci. Uwielbiam go, odkąd byłam dzieckiem. Myślę, że tym razem nie będzie inaczej. Tak, pyszny i prosty. Następny w kolejności jest makaron Enid. Wyszedł oczywiście nierealnie piękny i bardzo uroczy. To prawdziwe dzieło sztuki.
What?
Aż szkoda to jeść. Enid dorzuciła jeszcze dodatkowy makaron. Wygląda jak kły wampira. Bu, boicie się? Ten makaron jest nieugotowany i suchy. No nie ma opcji, żeby go zjeść. Zostało tylko danie od Wednesday. Podane tak dobrze jak u Enid. Tylko w stylu Wednesday. Pierwszą rzeczą, której chcę spróbować, jest oko. To żelek! Uwielbiam takie! Wednesday, skąd wiedziałaś, że żelki tak dobrze pasują do makaronu? To jest po prostu niewiarygodnie pyszne. Taki makaron zjem do końca. Nie zostawię nawet kropelki sosu na talerzyku. Myślę, że zwycięzca jest oczywisty. Najlepszy makaron zrobiła Wednesday. Jak to? Ja też się starałam. Wednesday, uspokój się. Przestań straszyć staruszkę. Kochanie, czy jesteś już gotowa dać nam nowe zadanie? Tak, chcę koktajl. Możecie go zrobić? Oczywiście, będzie w najlepszym wydaniu. Dla ciebie, wnuczko, wszystko.
Okay.
Wiem, jak robić koktajle, ale teraz zrobię taki, którego nigdy w życiu nie zapomnisz. Podstawą tego koktajlu będzie zwykły Sprite. Należy go przelać do szklanki o tym niesamowitym kształcie. Teraz trzeba dodać do środka sekretny składnik, który nada Sprite'owi kolor, którego potrzebuje. Zielony. Rączka, biegnij do Enid i przynieś mi bitą śmietanę. Co to za diabelska ręka? Precz stąd! Babciu, nie obrażaj mojego pomocnika. Rączka robi tylko to, co mu każe. Potrzebuję śmietany, żeby polać nią koktajl. Na wierzchu położę żelkowe oczy. Przyznam, że żelkowe oczy to mój ulubiony przysmak. Wyglądają fajnie i są nierealnie pyszne. Odrobina czerwonego syropu też nie zaszkodzi. Na co ja czekam? Czas, żeby mi ja zaczęła robić koktajl. Zacznę od żelków. Najpierw trzeba je podzielić na grupy według kolorów. Gotowe. Teraz musimy ułożyć je warstwami w wysokiej szklance. Tylko spójrzcie, jak pięknie to wygląda. Za pomocą suszarki do włosów należy roztopić żelki, aby zamieniły się w jednorodną masę. Ostatnim krokiem jest bita śmietana. Zawsze nadaje napojom bardziej reprezentacyjny wygląd. I tęczowy żelek do ozdoby. Cudownie! Dziewczyny, zrobiłyście piękne i pyszne koktajle. Tylko w ogóle nie pomyślałyście o zdrowiu mojej wnuczki. Ja zrobię koktajl, który będzie przede wszystkim zdrowy. Będzie się składał z różnych warzyw, które wrzucę do tego blendera. Im więcej wejdzie, tym lepiej. Pozostało tylko wszystko porządnie zmielić. Gotowe. Mmm, jak pachnie. Ochyda! Jeszcze jaka.
Oh, man!
Och, dajcie spokój. Wnuczka doceni moją troskę o jej zdrowie. Czas wybrać zwycięzcę, kochana.
Amen.
Wszystkie koktajle wyglądają całkiem nieźle. Koktajl babci wygląda najbardziej zwyczajnie, więc od niego zaczniemy. Fu, jaka paskudna gałązka. Mam nadzieję, że sam koktajl mi się spodoba. Ochyda, ochyda, babciu, tego nie da się pić. Następny jest koktajl od Enid. Wygląda o wiele smaczniej. Uwielbiam bitą śmietanę i jest jej tak dużo. Tego koktajlu nie da rady pić, trzeba go jeść łyżką. W końcu nie można przegapić ani grama pysznej bitej śmietany. Śmietana się skończyła, można wyciągać słomkę. Dziwne, dlaczego koktajl jest taki gęsty? Nie da rady go pić. I jak mogę przyznać zwycięstwo koktajlowi, którego nawet nie spróbowałam? Nie ma mowy, to zdecydowanie porażka. Wednesday, cała nadzieja w tobie, będę od razu próbować. Mmm, no wreszcie coś pysznego. Mogłabym pić ten koktajl regularnie, bo naprawdę jest super. Nie mogę się oderwać. Palce lizać. No i kto jest zwycięzcą? To oczywiste, Wednesday przygotowała najlepszy koktajl. Wnuczko, jakie zadanie czeka nas w tej rundzie? Babciu, to bardzo proste. Zróbcie dla mnie sałatkę. Chcę coś lekkiego. Sałatka to sałatka. Już się robi. Chwilka i będzie gotowe.
Okay.
Zrobi się. Mam tu akurat kilka świeżych liści sałaty. Niech to będzie podstawa sałatki. Potem będzie ser i sucharki. Nawet ja znam przepis na tę waszą sałatkę, Cezar. Nie możemy zapomnieć o soczystych pomidorkach koktajlowych. Będą ozdobą sałatki. Mam już wszystko gotowe. Świetnie, a ja wymyśliłam, jak sprawić, by sałatka była nie tylko smaczna, ale i piękna. Wrócę do motywu kwiatowego i zrobię małe, ale bardzo ładne kwiatuszki z warzyw.
Cool.
Mam też odpowiednie foremki. Myślę, że to świetny pomysł, ponieważ wygląda jak prawdziwy bukiet. A to pyszna sałatka. Jakie kwiaty, to jest nudne. Sałatce brakuje czegoś ciemnego. Na przykład kilku listków bazylii. Zakochałam się w tej czaszce, więc ona też trafi na talerz. To na niej ułożę pozostałe składniki, ser i szynkę. Teraz musimy polać całość keczupem i wstawić oczy. Czaszka zaczyna wyglądać o wiele ciekawiej. To okropne. Gdybym zobaczyła taką w nocy, to padłabym ze strachu. Ale to nie ja decyduję, a moja wnuczka. Hurra, wreszcie jakieś dobre jedzonko. Wednesday, co ty znowu przygotowałaś? To okropne, nigdy nie widziałam bardziej paskudnej sałatki. Boję się jej nawet dotknąć, a co dopiero jeść. Zobaczymy, czym zaskoczy mnie babcia. Jej sałatka bardzo przypomina sałatkę Cezar. No, taką sałateczkę jestem gotowa jeść cały czas. Trudno się zatrzymać, chcę jak najszybciej opróżnić talerz.
To było naprawdę dobre i zdrowe. Będę teraz niesamowicie silna. Spróbuję jeszcze kwiatków Enid. Fu, niedobre, to same warzywa.